Proszę powiedzieć, co spowodowało, że pan akurat to zdjęcie spośród wielu swoich wybrał, żeby zgłosić do konkursu?
Jakby układając ten zestaw i wiedząc, że mamy do dyspozycji jakby no 8 klatek, które możemy dołączyć, ja starałem się, żeby po prostu ten materiał jakby z jak najszerszego kąta pokazywał to, co się dzieje, a zdjęcie Hasuna jest po prostu, ja czułem, że to jest zdjęcie w jakiś sposób symboliczne. Symboliczna była ta sytuacja, kiedy uchodźca jest zamknięty za płotem z drutu kolczastego, kiedy polityka, która jakby dzieje się w tamtym miejscu, z jednej strony Hasun nie może, musi uciekać, nie może bezpiecznie mieszkać w swoim domu, a z drugiej strony trafia w miejsce, w którym jest jakby w więzieniu i to jest takie więzienie sytuacyjne, bo on nie może pójść do szkoły, jest zamknięty w obozie, w którym panują bardzo, bardzo złe warunki, tak? I po prostu ten drut, ten płot i fakt, że ja zostałem z tego obozu wyrzucony, jakby sprawiły, że cała ta historia nabrała tak trochę drugiego dna i to zdjęcie się znalazło po prostu w zestawie, więc no stąd jest historia, dlaczego taki wybór.
Jak wyglądały właśnie okoliczności stworzenia tej fotografii?
To był właściwie jak za każdym razem przy pracy nad jakimś fotoreportażem, to jest składowa wielu czynników. Ja po prostu będąc w ciągu dnia w obozie przez krótką chwilę, robiąc jakby wywiad z rodzinami, które tam mieszkają, postanowiłem zobaczyć, jak wyglądają realia życia w nocy, kiedy właściwie te światła obozowe, one są tylko na obrzeżach tego miejsca. W środku obozu panuje absolutna ciemność. I chciałem to po prostu zobaczyć i sfotografować. Stąd ten wybór po prostu, żeby w nocy nie odpoczywać, nie siedzieć w swoim bezpiecznym schronieniu, bo mieszkałem też z uchodźcami, oni mnie ugościli, oni mnie karmili swoim jedzeniem ze swoich racji pomocowych. Spaliśmy pod ich kocami, które dostali po prostu na przetrwanie, więc jakby przez chwilę w jakimś małym stopniu byłem częścią tamtej sytuacji i chciałem jak najwięcej pracować. Tak jak wspomniałem, byłem tam z Rafałem Grzenią i z jego Asią, gdzie no razem w takim zespole po prostu te historie od ludzi wyciągaliśmy. Chcieliśmy jak najwięcej opowiedzieć. Ja nie znam języka kurdyjskiego, zapamiętałem tylko dwa zwroty, jak masz na imię i ile masz lat. I te dwa zdania powiedziałem właśnie do Hasuna i on mi się przedstawił, że jest Hasun i że ma 12 lat.
I tyle, więc ta historia jakby z naszego spotkania była bardzo krótka, ale obraz, który powstał, został obrazem symbolicznym. Hasun teraz przez jeden dzień Polacy go zobaczą i być może pomyślą nie tylko o sobie, ale o tym, co się dzieje na świecie. W chwili obecnej rząd polski jakby zastanawia się, jak można pomóc, jakąś symboliczną ilość wolnych miejsc dla takich uchodźców w Polsce przygotowują, co jest tylko i wyłącznie symbolicznym gestem, a nie czymś, co zmieni jakby rzeczywistość wielu, wielu ludzi, którzy szukają jakiegoś miejsca, do którego chcieliby uciec. Mam nadzieję, że właśnie takie momenty, kiedy widzimy tych ludzi, widzimy z bliska, patrzymy im w oczy, że nawet jeżeli to będzie jedna rodzina, która będzie mogła po prostu znaleźć schronienie, to że to się uda. A na to pracuje bardzo wiele ludzi, na to nie pracuje jedno zdjęcie, nad tym pracują po prostu ludzie, którym jakby na sercu leży los innych. I myślę, że to jest rodzaj takiej sztafety, w której też biegną fotoreporterzy. Po prostu jakkolwiek nie liczymy na wielkie zmiany, ale próbujemy dokładać swoją cegiełkę. I mam nadzieję, że to się uda.
No właśnie mówił pan o dokładaniu cegiełki, a jak pan planuje podróże i też jak finansuje, jak to się odbywa?
Jak planuję, jak finansuję? Więc ja finansuję wszystkie podróże z własnej pracy, to znaczy pracuję tutaj w Polsce, robię zlecenia fotograficzne i później za te odłożone pieniądze jadę w miejsca, które mnie interesują, które uważam, że są ważne i w przeciwnym wypadku w polskiej prasie nie, jakby mało jest przestrzeni, mało przestrzeni jest też na takie materiały. Ten materiał nie był nigdzie publikowany poza Doc Magazine, gdzie to była publikacja już po wielu próbach odzywaniu się do redakcji, gdzie no niestety ja zawsze się spotykam z odmową i nie ukrywam też, że jest jakby czynnik oszczędności redakcji. One nie są, nie mówiąc już o tym, że tam w ogóle nie ma takiego tematu, żeby redakcja partycypowała w kosztach takiego przygotowania takiego materiału, ale redakcje nawet nie chcą płacić, nazwijmy to po imieniu, uczciwych stawek za tego rodzaju reportaże, za reportaże, gdzie fotoreporterzy jadą w miejsca niebezpieczne, w miejsca, gdzie od tego, ile mamy z własnych środków i zasobów, zależy nasze bezpieczeństwo. Mówimy tutaj o bezpieczeństwie takim jak posiadanie I odpowiednich rzeczy, które nas zabezpieczają w strefie jakiegoś konfliktu, w strefie niebezpiecznej, ale i przede wszystkim chodzi o jakąś taką mobilność i możliwość pracy w miejscu, gdzie kierowcy, tłumacze żądają po prostu ogromnych stawek za swoją pracę. Wolni strzelcy, tacy jak ja, no, są skazani tylko i wyłącznie i na szczęście, i po prostu na swoją ciężką pracę, czyli na wychadzanie tych tematów, na poznawanie ludzi i no i to jest jedyna droga, a to, co powstaje i co jest w jakiś sposób, można powiedzieć, nie boję się użyć tego słowa, wyjątkowe, i tak nie jest doceniane przez kolegów w redakcjach, którzy decydują o tym, czy takie materiały mogą pójść. Oni się na to nie decydują, bo oni wolą skorzystać z abonamentu, który mają wykupiony w dużych agencjach fotograficznych. Im jest wszystko jedno, czy tekst dziennikarski zilustrują zdjęciem bojownika, zdjęciem po prostu z pojedynczym z regionu, nieważne w jakim kontekście też zrobionym. Nie ma u nas przestrzeni na fotoreportaż, na historię, w której są pokazane konkretne ludzkie przypadki, konkretne historie, które jakby pod lupą mogą pokazywać jakąś prawdę o konflikcie, o tamtych miejscach. Nie wiem, co może to zmienić. Nie wiem, czy też taka nagroda jest w stanie coś zmienić, bo zdjęcia z Syrii już były nagradzane w moim przypadku, a od tamtego czasu i tak ciągle się zderzałem z tym murem, z betonem, właśnie nie do przebrnięcia po prostu tego, że no, redakcje nie chcą zrozumieć, że to nie są rzeczy łatwe i lekkie i że ich przygotowanie jest po prostu czasochłonne, kosztowne i warto byłoby pomyśleć o człowieku, który jedzie, przygotowuje i zastanowić się, jak to się stało, że on to zrobił i jak zrobić, żeby ten materiał jak najwięcej ludzi ujrzało i żeby po prostu to dziennikarstwo działało.